Witajcie widzowie, dzisiaj nie lada gratka, czyli wersja beta Borderlandsa trzy. Znaczy wersja alpha, pre-alpha Borderlandsa dwa. Wykradłem ją z najtajniejszych serwerów Gearboxu. Nie możecie się nikomu przyznać, bo będziemy siedzieć razem. A nie wiem, czy dostaniemy pojedyncze cele. Co nam pozostało? Czucie bita. Start. Dobra. Kogo wybrać? Kogo wybrać? Nie wiem, weźmiemy Axtona. Będzie idealny. O! O! Ta grafika. Ta oprawa graficzna. Tak. Oprawa graficzna miażdży dupę. Direct jedenaście przecinek dziewięć. O! Podwójny miotacz ognia. W pierwszej części tego nie mieliście. Miażdży dupę. Gearbox dał po garach. Ostro. Podkład dźwiękowy. Idealny. Muzyka buduje napięcie. Dźwięk Turbo Quadro Surround dwanaście jeden. Słuchawki dają po bani. Muzyka chyba tego Ennio Morricone, nie? Karabinek z tłumikiem. Wachlarz broni jak nigdy przedtem. A I przeciwników na tak wysokim poziomie, jakiego nie widział świat gier komputerowych. Stage complete, proszę. W jedynce tego nie było, napieprzam dalej. Ha! Jaka różnorodność w poziomach. Czujcie bita. Jedziemy! Z sukami, ostrą serią. Cholera, aż mi się kierunki pojebały, pomyliły. A, wal z kałasza, wal. A! To jest śmierć, gra brutalna jak nigdy. Efekt ragdolla zajebisty, a geja lesbian physics daje po garach. Tego jeszcze nie było. Jak żyję, takiej grafy nie widziałem. A trochę już żyję. O! Ragdoll miażdży dupsko, Half-Life dwa wysiada. Half-Life trzy to przy tym gówno. Te efekty po zabiciu przeciwnika, w jedynce tego nie było. Jedynka po prostu nie śmie lizać butów nawet w dwójeczce. A to jest dopiero wersja e, pre-alpha delta gamma, tak więc weźcie to pod uwagę.
Jeps, level complete, jedziemy dalej. Proszę, jakie, jaka różnorodność leveli. A w jedynce nie ciągle tam to samo, ta sama nuda. Nowy rodzaj przeciwników. Zabójcze jak nigdy. Nie wiem co wziąć, shotguna z wave'em. Ja pierdolę. Ale jazda. Przepraszam za liczne wulgaryzmy, ale w obliczu takiej gry po prostu nie sposób się powstrzymać. Flame, wave. Fuck. Level up, proszę. W jedyneczce co levelowalibyście tak szybko, nie ma szans. Flame, focused, proszę. Miotacz ognia. Uniki, jakie strajfowanie. Flame two way. Walicie na dwa baty. Yeah. Idziemy dalej, proszę. Level nocny. Znowu nowy rodzaj przeciwnika. Jedziemy! Jaka rzeźnia. Panowie, panie, tego jeszcze nie było. Ma się skilla, nie? Ma się skilla. Yeah. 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 Yeah.
Yeah. Pal się, szmaciarzu. Yeah. Nie ustępują. Walę was tyłem. Yeah. Dwunasty level. To jest życie. Patrzcie, boss. Ja pierdolę, boss. Ale jebanie stworny. Przepraszam za wulgaryzmy jeszcze raz. Patrzcie, jak ich jadę. Patrzcie, patrzcie, jak ich jadę. Patrzcie, patrzcie. Już jadę nietoperza. A! Boss nie miał ze mną szans. Kurna, wziąłem kwas. A, nowa broń kwasowa, zajebista. Było tak dobrze, ale musimy już kończyć. Muszę kończyć szybko, zanim do domu nie wpadnie mi w bi, albo... Matko, cia, albo w pi. Albo inne swaty. Trzeba kończyć. Nie znacie mnie. Żegnajcie.